Siema, ja jestem Patronox, a ze mną jest Matex. Tam, no. I ten. Y, to jest pierwszy odcinek z nowej serii Minecraft LAN. Nie, multiplayer, a raczej. Nie wiem, jak jeszcze nazwę tą serię, ale na pewno będzie nazwa ciekawa. W tej serii będziemy grali, jak już widzicie, multiplayer. Nie wiem, czy dojdą jeszcze inne osoby, ale prawdopodobnie dojdą. Więc teraz pójdziemy szukać jakiegoś miejsca, gdzie można zamieszkać. No to co, zapraszam do oglądania. No, rżnę, rżnę. Masz mięsko? Mięso czy masz? Aha, jednego kuroka. Dobra. Chodź, idziemy tam dalej. Ja też mam jednego kuroka. Tylko u mnie to wygląda jak skrzydełko kurczaka. Albo nóżka. Nie wiem. Raczej nóżka. Wpierdzielę to na surowo. I się zatrułem. Masz i jakiś, yy, no, kamienny zestaw? Au. On ma złotego armora. <laughs> Ale ci deadly. O kurde. A, ciata nie trafiła. Kurde. Za mocno w ziemię uderzyłeś. No, dobrze, że wiesz. Dobra, chyba pójdziemy do tej dżungli. A gdzie ty jesteś w ogóle? A tam, już cię widzę. Mam twoje itemki. Tak, mam kilof. Masz. Więcej nie dostaniesz. Kurde, już się ciemno robi.
Trzeba się przygotować. Mam dwa mieczyki. Chcesz jeden? To gdzie jesteś? W dziurze. Tam jeszcze widzę. Wyłaź stamtąd. No to wydobądź się. I węgla by się przydało trochę. Tylko czy... To jest pierwszy odcinek po dość długiej przerwie, więc... Ktoś jest dostępny na Skype'ie. Mam zamiar nakręcić nową serię fabularną. Nie wiem jeszcze z kim, ale... Jeśli chcecie, to napiszcie do mnie, a was na pewno wrzucę do tej serii. Teraz mało tego. No. Punktów y, pożywienia. Trochę nudno, powinienem wrzucić jakąś muzyczkę. Więc chyba teraz odpalę ją. No, z Hobbita. A raczej z Władcy Pierścieni.
Dobra, to była muzyka z Hobbita. Hmm. Bruk dość fajnie wygląda. Więc chyba podłogę z niego zrobię. Jakiś żel. Chyba żal. No. Żel. <laughs> Dobra, nie wiem, ile ten filmik trwa, ale prawdopodobnie zaraz go zakończymy. Jeżeli się poszczęści, to jeszcze dzisiaj wpadnie kolejna, kolejny odcinek. I będzie on początkiem nowej serii. I to będzie ta prawdziwa seria Minecraft skraftowani. Nie skraftowany, bo skraftowany już nie będzie.
Dobra, już jestem. Chwila przerwy, ale to nigdy nikomu nie zaszkodziło. Tu będzie mój pokój. Aha, mieczyk ci dam. Dobra, czyli wychodzimy. Masz mięso? Ach, szkoda. Czyli musimy iść dalej. Do tej dżungli. O, o, o. Aha, aha. Aha, aha, aha. Ja też jej nie lubię. Tu są równiny zaraz obok. I tam jest ten, trzcina cukrowa. I kurczaki. Gdzie jesteś? Masz cztery. Trzy. Hmm. Sorry, że tak rzadko coś mówię, ale po prostu nie mam co powiedzieć. W ostatnich odcinkach na przykład mówiłem, jaki będzie następny odcinek, ale tutaj to na, naprawdę nie wiem, czy będzie następny odcinek. Nasiona. Chodź. Tak, akurat on mnie słyszy, ponieważ jest ze mną ze Skype'a, na Skype'ie, ale po prostu nie mam mikrofonu, tak jakby. Więc raczej, sobie, raczej nie usłyszycie jego głosu. Ale za to mój usłyszycie. No i dobrze.
Dobra, chyba do, dotrwamy do następnej nocy i skończymy to nagrywanie. To fajne równiny są. Mam nadzieję, że piosen piosenka z Hobbita się wam podobała. Jeżeli tak, to będę wklejał ich coraz więcej. Nie tylko tę, ale i też inne. Dobra. Mamy dwa, dwie nogi. Teraz jeszcze jedenaście zostało. Ile piór? trzynaście mam. Ile ty masz piór? Dałeś mi wszystkie? Dobra, nie będę już nic piekł. Idziemy dalej. Chodź. Miecz posklejany bandażem. Dobry pomysł. Już ci daję, chodź tu. Trzymam. Nic mi nie dawaj. I tu są świnie. Jest ich naprawdę sporo. Die, pig. <laughs> Zabijamy świnie. Mamy czternaście tych schabów surowych. No gdzie w... mamy iść? Ty masz osiem? To dobrze.
Mhm. Przez las. Przez las. I idziemy. Przez las. Sorry, że zacząłem śpiewać, ale taką po prostu mam wenę. I miałem ochotę wam coś zaśpiewać. Wenę King Konga. Dobra, świnie będę maltretował. Za lasem jestem. Możesz, możesz. Ale tylko raz. I zaczęło lać. Tak, tak. Sorry. Oj, tam mamy dynię. No chyba zamieszkam w tej jaskini. A ci w tej górze. Chodź tu pod ten. Tu deszcz nie pada. Węgiel znalazłeś. Spoko. To go wydobywuj! Potrzebny nam będzie. A nie. Piszesz mi, że... <laughs> Piszesz mi, że znalazłeś węgiel. Co mam ci gratulować, że go znalazłeś? No. No i tam jest szkielet.
A, szarża. Gdzie on jest? Fuck! Daj, szkieleton! Szybko giń! Jeszcze zombie. O, zginął. Zombie mnie goni. Znajdź jakieś miejsce, jakiś nocleg. Jakąś dziurę kop, szybko. Albo ja wykopię. Kurde, ale się zacina. Dobra. I po co żeś się do mnie tepał? Dobra, tutaj chodź, urządzimy się. Aha. Tutaj chyba zamieszkamy. Aha, samotny się czułeś. Ja buduję się na prawo. No, tak można też zablokować. Jeszcze piec. Ja się tu buduję. Dobra, ja już mówiłem, że jak nastanie noc, to skończymy ten nagrywanie. Więc jak powiedziałem, tak się stanie. Nadzrymowałem. Ale tak, to już naprawdę koniec. Nie będę was zanudzał dłuższym filmikiem, ponieważ to i tak nie ma sensu. Więc tak, ja jestem Patronox, to jest Matex, to był pierwszy początkujący odcinek serii Minecraft Skraftowani. Nie skraftowany, skraftowani. No więc trzymajcie się, cześć.
Yeah, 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 yeah. Oh.